Burak liściowy uprawia się do jedzenia i ozdoby ogrodu. Ma piękne liście w różnych kolorach. Termin siewu od 1 do 30 kwietnia oraz od 1 do 15 lipca. Burak liściowy jest bardziej odporny na przymrozki niż jego krewniak burak ćwikłowy. Wytrzymuje mróz do minus 4 stopni Celsjusza. Aby wzejść, burak liściowy potrzebuje temperatury od 8 stopni Celsjusza. Ogólnie buraki liściowe sieje się wcześniej niż buraki ćwikłowe. W pierwszej połowie lipca burak liściowy sieje się jako poplon, np. po zbiorze cebuli i grochu. Nasiona buraków liściowych sieje się od razu do gruntu. Odstępy między nasionami to 15-20 cm. Najlepiej siać nasiona pojedynczo. Jeśli buraki liściowe wzejdą zbyt gęsto, trzeba je przerzedzić. Nadprogramowe buraczki można przesadzić w inne miejsca. Buraki liściowe sieje się w rzędach co 40-50 cm. Głębokość siewu buraków to 2-3 cm. Zbiór od czerwca do jesieni. Zjadamy ogonki liściowe i liście. Na zupy, sałatki, potrawy duszone, soki i chipsy warzywne. Jest to dekoracja ogrodu. Korzenie buraka liściowego są małe i niejadalne. Burak liściowy rośnie szybko. Pierwszy zbiór liści jest po 8 do 10 tygodniach od siewu, w zależności od pogody. Liście buraków liściowych można obcinać pojedynczo. Ucina się je 2-3 cm powyżej korzenia. Najlepsze w smaku są młode liście i ogonki liściowe. Można też wyrwać burak liściowy z korzeniami i dopiero wtedy obciąć wszystkie liście. Ale jest to roślina do ścinania, czyli znów ścinamy liście, a ona odradza się przez cały sezon. Stanowisko słoneczne. Burak liściowy najlepiej rośnie w przewiewnych miejscach. Wiatr chroni go przed atakami mszyc oraz chwościkiem buraka. W półcieniu burak liściowy rośnie słabo, a w cieniu wcale. Korzystnie je uprawiać po warzywach cebulowych, dyniowatych, kapustnych, zwłaszcza jeśli rosły na oborniku. Unikać trzeba siania buraków po szpinaku i innych warzywach korzeniowych ze względu na nicienie.